Dwie ostatnie kolejki. To właśnie w nich rozstrzygną się losy Mistrzostwa Polski juniorów starszych. Czas na podsumowanie dwudziestej dziewiątej serii spotkań w Centralnej Lidze Juniorów. Kolejki, która mogła sporo zmienić na ostatniej prostej rywalizacji. Mocny akcent już na sam początek. W piątek nasze kamery były na meczu Wisły Kraków z Legią Warszawa i niespodziewanie to Legia po trafieniu Jordana Majchrzaka jako pierwsza znalazła drogę do bramki rywali. Wisła w opałach, choć jeszcze przed przerwą udało się wyrównać Karolowi Sałamajowi, no a dopiero druga połowa przyniosła w tym meczu najważniejsze wydarzenia. Patryk Warczak na dwa do jednego, a raptem cztery minuty później prowadzenie Wisły poprawił jeszcze Piotr Ćwik. Stało się jasne, że Wisła znów odwróci losy rywalizacji, a na dziesięć minut przed końcem Karol Tokarczyk postawił jeszcze po błędzie bramkarza kropkę nad i. Wisła więc swoje zadanie wykonała i teraz mogła czekać na ewentualne wpadki rywali. Zanim przejdziemy do dalszego ciągu walki o mistrzostwo, jeszcze kilka innych boisk. Hutnik Kraków za sprawą trafienia Krystiana Lelka sprawił kolejną niespodziankę. Tym razem Spadkowicz ograł mistrza Polski, zespół Górnika Zabrze. Walczący o utrzymanie Gwarek chciał z kolei meczem z Jagiellonią postarać się o wydostanie ze strefy spadkowej. Ze swojego zadania gospodarze wywiązywali się doskonale. Po trzydziestu dziewięciu minutach było już dwa zero, a na listę strzelców wpisali się Remigiusz Flasz i Adrian Gawlik. Tuż przed przerwą jednak nieco niepokoju wkradło się w szeregi gospodarzy. Po tym rzucie rożnym i golu Gabora Żukowskiego, ale zaraz po zmianie stron Dominik Gurdek sprawił, że przewaga dwóch goli znów stała się faktem. Również Jagiellonia formalnie nie może być jednak pewna utrzymania. Oglądamy trafienie Krystiana Tymendorfa, które znowu dało gościom kontakt, ale i tym razem nie na długo. Zaraz po wznowieniu od środka piłka do Michała Nadolskiego, który wpisał się na listę strzelców, a w samej końcówce czasu podstawowego kropkę nad i postawił jeszcze Robert Paryła, ustalając wynik tego meczu na pięć dwa dla Gwarka. Pod presją więc kilka bijących się o utrzymanie zespołów, między innymi niepewna wciąż Cracovia, która w starciu ze Śląskiem zaczęła od prowadzenia po tym golu Bartłomieja Kafla. Długo utrzymywał się rezultat jeden zero dla gospodarzy. Dopiero w ostatnim kwadransie wreszcie dopięli swego walczący wciąż o tytuł piłkarze Śląska. Dawid Gruszecki na jeden jeden, a w czasie doliczonym Szymon Michalski. Nie pierwszy raz w tym sezonie ze skuteczną główką. Śląsk wciąż wierzy w mistrzostwo, choć potrzebna też w tej kolejce wpadka którejś z drużyn z czołówki. Na przykład Zagłębia, które bardzo chciało zrewanżować się Escoli za porażkę zero do pięciu z listopada. Ze swojego zadania piłkarze z Lubina się wywiązali. Po niespełna pół godziny było już dwa zero za sprawą trafień Kacpra Masiaka i Kaspra Zająca. Ten drugi gol bezpośrednio z rzutu wolnego. Kolejne trafienia dla gospodarzy po zmianie stron. Oliwier Sławiński w takiej sytuacji nie mógł się pomylić, a w samej końcówce pechowcem okazał się Artemius Tutyskinas, który niefortunnie wpakował piłkę do własnej bramki.
cztery zero wygrało Zagłębie, cztery jeden Wisła, a teraz czas na Pogoń Szczecin. Pogoń, która meczu z Koroną nie zaczęła udanie. Karol Turek z rzutu karnego na jeden zero i goście muszą odrabiać. Robią to kilkanaście minut później. Mateusz Bąk wyrównuje, ale jeden jeden to absolutnie nie jest rezultat, który Pogoń by urządzał. W ostatnim kwadransie sprawy w swoje ręce wziął jednak Olaf Korczakowski. Piękna bramka na wagę trzech punktów dla gości. To oznacza, że wszystko rozstrzygnie się w ostatniej kolejce. Derbowy mecz Arki z Lechią w obliczu zwycięstwa Gwarka był szczególnie istotny w kontekście walki tych pierwszych o utrzymanie. Doskonale jednak weszli w ten mecz piłkarze z Gdyni. W piątej minucie Dominik Rusnak, w siódmej Krzysztof Babś i ledwo mecz się zaczął, Arka prowadziła dwiema bramkami. Pogodzona ze spadkiem Lechia nie zamierzała jednak ułatwiać rywalce zadania. Mikołaj Rakowski dał gościom kontakt tym pięknym strzałem, natomiast tuż przed przerwą to nieuchwycone przez kamerę trafienie Mateusza Stępnia, które do szatni dawało Arce komfortowy wynik. Zaraz po powrocie na boisko trafił jednak Wiktor Mosór. Jest trzy do dwóch dla Arki i jeszcze może być ciekawie. Kolejne trzy ciosy zadawali już jednak wyłącznie piłkarze z Gdyni. Najpierw potężnie z rzutu wolnego Patryk Soboczyński, potem również ze stojącej piłki Kacper Skóra, aż wreszcie w końcówce Kacper Skrobański. Ci trzej zawodnicy dołożyli również swoją cegiełkę do bardzo ważnego zwycięstwa Arki, które sprawia, że sytuacja w tabeli nadal jest trudna, ale jeszcze nie beznadziejna. Za to o spokój grał w sobotę Lech Poznań. Zwycięstwo z U K S-em S M S-em Łódź mogłoby zagwarantować kolejorzowi utrzymanie i już w pierwszej połowie gospodarze mocno się do tego celu przybliżyli. Jako pierwszy trafił Maksym Czekała, a podwyższył golem samobójczym Adam Dela i wszystko wskazywało na to, że to U K S S M S nadal uwikłany będzie w grę o utrzymanie. Krótko po zmianie stron jednak Patryk Domagała skutecznie z jedenastu metrów i zrobiło się znów ciekawiej, aż do sześćdziesiątej ósmej minuty, gdy technicznym strzałem popisał się Igor Ławrynowicz, ustalając rezultat na trzy do jednego dla Lecha. Podsumujmy zatem wyniki z przedostatniego weekendu sezonu. Nie zawiedli kandydaci do mistrzostwa, którzy w komplecie wygrali swoje mecze. Wysoko wygrała też Arka czy Gwarek, więc w grze o utrzymanie nadal będzie emocjonująco. Przed trzydziestą kolejką tabela prezentuje się następująco. Liderem Pogoń, punkt nad Zagłębiem i Wisłą. Śląsk już bez szans na mistrzostwo z pięćdziesięcioma pięcioma punktami. Jeszcze goręcej jest natomiast w dole tabeli. Pod kreską wciąż Gwarek, tyle samo punktów ma U K S S M S, a tylko o dwa oczka więcej zgromadziły Arka i Cracovia. trzydzieści dziewięć punktów Escoli i Jagiellonii, a więc teoretycznie i tam nie może być do samego końca spokojnie. Bez zmian natomiast w czołówce strzelców, coraz bliżej tytułu Kacper Chełmecki, choć w grze nadal przede wszystkim jego imiennik Kacper Łukasiak. A teraz czas na najważniejsze, czyli terminarz trzydziestej serii spotkań. Trudno chyba o lepszy finał sezonu niż bezpośrednie starcie dwóch głównych pretendentów do tytułu. Musicie być z nami w sobotę od godziny dwunastej, gdy pokażemy wam mecz Pogoni z Zagłębiem. Ten, kto wygra, zostaje mistrzem Polski. A co w przypadku remisu? Wtedy szansę ma Wisła Kraków i wtedy ze Szczecina przenosimy się w niedzielę do Warszawy. Mecz Escoli z Wisłą pokażemy na naszym kanale, o ile losy Mistrzostwa Polski nie rozstrzygną się w sobotę w Szczecinie. Do usłyszenia.